Witam na otwarciu ofert w przetargu nieograniczonym pod nazwą Przebudowa drogi numer 070345C w ramach zadania Modernizacja drogi dojazdowej do gruntów rolnych w Łabędziu. W terminie do składania ofert wpłynęło 7 ofert. Kwota, jaką zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia, wynosi 700 tysięcy złotych brutto. Pierwsza oferta. Oferta złożona przez firmę Colas Polska, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Nowa 49, Palędzie. Cena brutto oferty 602 938 zł 8 groszy. 602 938 zł 8 groszy. Okres gwarancji 60 miesięcy. Oferta firmy Usługi Sprzętowo-Transportowe Remikop Paweł Zieliński, ulica Chrobrego 135 na 137 Toruń. Cena brutto oferty 614 767 zł 60 groszy. 614 767 zł 60 groszy i okres gwarancji 60 miesięcy. Trzecia oferta firmy Przedsiębiorstwo Budowy Dróg i Mostów, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Laskowicka 3 Świecie. Cena brutto 626 260 zł 65 groszy. 626 260 65, okres gwarancji 60 miesięcy. Oferta firmy Strabag, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Parzniewska 10 Pruszków. Cena brutto 527 872 zł 3 grosze, 527 872 i 3 grosze, okres gwarancji 60 miesięcy. Zakład handlowo-budowlany AGA, Mariusz Wilczyński, ulica Zbożowa 15/41 Toruń. Cena brutto 599 305 zł 20 groszy, 599 305 20, okres gwarancji 60 miesięcy.
I oferta następna. Transport, usługi, handel, skład opału, materiały budowlane, skup złomu Tadeusz Decka, osiedle Kwiatowe 4, Morzeszczyn. Cena brutto 815 333 zł 79 groszy, 815 333 79, okres gwarancji 60 miesięcy. I oferta firmy Przedsiębiorstwo Robót Drogowych Drobud, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, 1 maja 61, Wąbrzeźno, cena brutto 504 992 zł, 504 992, okres gwarancji 60 miesięcy. I to są wszystkie oferty złożone.